Witam w kolejnym odcinku programu Na Grzyby. Ostatnio towarzyszyła mi Basia i Kasia, które świetnie znają się na grzybach, a dzisiaj do lasu wybrałam się sama. Mam ze sobą atlas grzybów, którym będę się wspierać. Nie zapomniałam też o aparacie. A Państwa oddaję w ręce Basi, która udzieli kilku cennych wskazówek na temat cech grzybów. A ja udaję się do lasu.
Witam Państwa kolejny raz w zaprzyjaźnionej altance z pięknym widokiem na Park Zdrojowy w Wysowej. Chciałabym dzisiaj opowiedzieć o cechach grzybów, które trzeba wziąć pod uwagę w czasie rozpoznawania. Więc pierwsza rzecz to nie wystarczy sama skórka kapelusza. To nie wystarczy. Trzeba grzyba oglądnąć całego, zobaczyć, co ma pod spodem. Spód kapelusza fachowo nazywa się hymenoforem. Trzeba zobaczyć trzon, jak on się kończy. Inny rodzaj hymenoforu, pokażę teraz, może być na przykład hymenofor kolczasty. Jest on rzadszy, ale jest parę grzybów, który taki właśnie hymenofor posiada. Jeszcze inny rodzaj hymenoforu to blaszki. Tu akurat mam mleczaja i widać prawdopodobnie na blaszkach kropelki mleka. W miejscach uszkodzeń one wydzielają mleczko i w miejscach uszkodzeń takie kropelki się pojawiają. Warto zwrócić uwagę na kolor mleczka i na to, czy się na przykład przebarwia. Innym przykładem grzyba z hymenoforem blaszkowym jest gołąbek. Tu mam akurat gołąbka zielonawego i on różni się tym od mleczaja, że mleczka nie wydziela. Niektóre grzyby mają pochwę. Są to muchomory przede wszystkim, ale są też pochwiaki. Częściej spotykamy w lasach muchomory i ta część właśnie jest bardzo istotna. Często bywa zagrzebana w ziemi, stąd przeciwwskazanie do obcinania grzybów. Jeżeli tej pochwy nie ma, można się mocno pomylić. W niektórych wypadkach można to przypłacić życiem. Z cech rozpoznawczych możemy jeszcze spotkać pierścień. Tu u tego muchomorka czerwonawego już bardzo wyraźnie widać ten pierścień, ale on jest cechą nietrwałą. Czasem dają mu radę ślimaki, a czasami wiatr, deszcz. Może się zdarzyć, że są tylko po nim ślady. Tu mamy inny przykład grzyba z wyraźnym pierścieniem. To akurat jest któraś z pieczarek, ale co do tego, która, nie będę się wypowiadać. Jest ich znacznie więcej gatunków niż nam się wydaje. Ma dobrze widoczny pierścień i proszę zwrócić uwagę na kolor blaszek. Poprzednio pokazywane grzyby miały blaszki białe. Ten ma Zabarwione. Pieczarka zawsze ma zabarwiona, natomiast no nie polecam jedzenia polnych pieczarek czy leśnych, a do solidnego rozpoznania trzeba się solidnie przyłożyć. Tak czy inaczej, z cech rozpoznawczych, na które trzeba zwrócić uwagę, powtarzam, nie tylko skóra kapelusza, ale jak wygląda trzon, czy ma pierścień, jaki jest kolor blaszek, czy też występuje inny hymenofor, czy ma bulwkę, czy ma pochwę. Wszystkie te cechy trzeba przeanalizować, porównać z opisem w atlasie, a jeszcze najlepiej porównać dane z kilku atlasów. Przy rozpoznawaniu grzybów trzeba pamiętać, żeby rozpoznawać całe owocniki, nie obcięte, tylko po prostu całe ze wszystkimi cechami rozpoznawczymi, w dostatecznym oświetleniu, używając okularów, jeżeli tego potrzebujemy. To, co widać, trzeba porównać z atlasem, a najlepiej z kilkoma atlasami.
Wow! To chyba prawdziwek. Troszkę go podjadły ślimaki. To jest chyba borowik, ale i tak udam się z nim do fachowca. O, mam kurkę. Udało mi się zebrać sporo ładnych grzybów, ale za radą Basi i Kasi wybiorę się do eksperta, żeby skonsultować, czy są jadalne.
Widzę, że Pani zebrała te grzybki w sposób prawidłowy do koszyczka wiklinowego, bowiem nie wolno zbierać grzybów do worków foliowych, proszę usiąść, ani też do reklamówek. Grzybki należy wykręcać z podłoża, czyli też prawidłowo. Musi grzyb zawierać trzonek, kapelusz i tutaj widzimy, są jadalne, to mamy koźlarza. Tutaj mamy kanię, aczkolwiek nie jest ona zupełna, bo powinna mieć tutaj jeszcze taki ruchomy pierścień i, i trzonek taki z buławą, ale po kapeluszu widzimy, że jest to kania czubajka.
Bardzo pani dziękuję za pomoc.
Dziękuję również. No i na koniec przypominam, żeby zbierać tylko te grzyby, które znamy. Warto korzystać z dostępnych atlasów. Można również zasięgnąć opinii klasyfikatorów, fachowców czy też grzyboznawców.
Witam Państwa. W naszym programie jak zwykle nie może zabraknąć akcentów kulinarnych. Dziś pokażę, jak kisić rydzę i jak ugotować na kiszonych rydzach żur.
O, Karolina, chodź, pomożesz mi.
Cześć!
Jadłaś kiedykolwiek żur na kiszonych rydzach?
Nie, nie jadłam. Wybacz za spóźnienie, ale zgodnie z twoim poleceniem byłam w sanepidzie z tymi grzybami, które uzbierałam i okazało się wszystkie, że są jadalne.
I co? Świetnie, cieszę się, że złapałaś bakcyla grzybowego i ile razy?
Czyli dzisiaj <laughs> zdarza mi się.
Pewnie codziennie już jesteś na grzybach przed pracą. Dobra, bierzemy się za kiszenie rydzów. Potrzebny nam jest przede wszystkim gliniany garnek.
Duży słoik.
Nie, może być słoik, ale najlepszy jest gliniany garnek.
Garnek.
Do kiszenia rydzów są potrzebne cebula, rydze i przyprawy.
Jakie przyprawy?
Zielony pieprz, ziele angielskie, liść laurowy, goździki i dużo soli.
I sól. Okay. Od czego zaczynamy?
Wiesz od czego? Od tego, że najpierw rydze trzeba oczyścić, poodcinać im nóżki i zblanszować. Ja, żeby było szybciej, mam już przygotowane zblanszowane rydze. One nie są tak urokliwe jak świeże, ale po ukiszeniu fantastycznie smakują, są, są, są bardzo pyszne.
No to co? Bierzemy się do roboty.
Jasne. W pierwszej kolejności trzeba pokroić dużą ilość cebuli. Najlepiej w grube plastry. Tu masz już obrane.
Wyręczyłaś mnie.
Tak. Grube. Mhm, takie są idealne.
Pół centymetrowe.
Obierz jeszcze tą. Ja mam przygotowany gliniany garnek, w środku wyparzony. I od samego dna będziemy układać w nim warstwy cebuli, zblanszowanych rydzów, znowu cebuli, znowu, znowu rydzów i tak do samej góry.
Co znaczy zblanszowane?
Co znaczy zblanszowane? Obgotowane w osolonej, lekko osłodzonej wodzie. Wtedy rydze tracą goryczkę, a nie tracą pięknego pomarańczowego koloru.
Ja jestem gotowa.
W takim razie układaj. Równe na sam spód, tak, mocno dociskaj. Ja ci trochę pomogę.
Mhm.
Może ja pierwszą warstwę ja ułożę. Tak.
Musi być dużo tej cebuli, tak? Na spodzie.
Bardzo dużo cebuli musi być i każdą warstwę cebuli trzeba mocno przesypać solą.
Przesypać solą. I co dalej?
Po cebuli i soli idą zblanszowane rydze. Najlepiej blaszkami do góry.
Kapeluszem. Mhm.
Tak, muszą być ściśle ułożone.
I dociskam.
Te rydze są małe, najlepsze do kiszenia to są takie wielkie okazy, które zbiera się późne, późnym listopadem, czasem nawet w grudniu.
A nie przekładamy przyprawami? Teraz jakimś...
Teraz są przyprawy. Pieprz, tak, cztery sztuki, bez przesady.
Aha, myślałam, że troszkę więcej. Ja lubię rydze na ostro.
Ziele,
Też cztery sztuki.
też cztery sztuki. Liść, dwie, dwa liście
I goździki.
i goździki. Co jest fantastyczne w kiszonych rydzach, tego nie trzeba zalewać żadną solanką. Wystarczą rydze, cebula i przyprawy.
Same puszczą sok.
One same puszczają sok. Teraz zobacz. Musimy mieć talerzyk odpowiedni. Słyszysz jak, o, słyszysz, jak, słyszysz jak chlupoczą?
Wymierzyłaś. Słyszę.
To jest bardzo pożądany dźwięk i tajemny przyrząd
<laughs> Kamień.
do przyciśnięcia.
Muszą być mocno ściśnięte w środku.
Tak, taki kamieniak odkładamy na trzy cztery tygodnie, czasem dwa miesiące.
Okay.
Czekamy cierpliwie, aż rydze ukisną codziennie albo co dwa dni pilnując, żeby nie tworzyła się pianka bądź jakieś grzyby, pleśnie. Trzeba to wszystko dokładnie obcierać i czyścić.
Wspominałaś coś o żurku na kiszonych rydzach. Masz rydze kiszone?
No, na to musimy jeszcze poczekać, ale mam ubiegłoroczne kiszone rydze w słoiku.
Mhm.
Powąchaj, jak pachną.
Super pachną.
I do ugotowania żuru wystarczy ten oto słoik i trochę wrzątku. Aha, jeszcze śmietana wiejska. To odkładamy
Okej.
do piwnicy i przechodzimy do gotowania. Wysypiemy sobie, wyłożymy najlepiej paluchem rydzę.
Na talerzyk.
Okej, cebula. Dużo, dużo tej kiszonej cebuli. I najpierw kroimy cebulę, gotujemy na wrzątku, potem rydzę. Do dzieła.
Najpierw kroimy cebulę.
Cebulę.
Muszę poprzebierać.
Tak. Ja ci trochę pomogę. Tu masz drugi nóż, będzie szybciej, sprawniej, bo ja jestem głodna. Takie, e, pokrojon-, taką pokrojoną cebulę wrzucamy do garnka z wrzątkiem i gotujemy piętnaście minut. Równy kwadrans. Wrzucaj.
Całą.
Całą, całą. Dobra.
Jeszcze nie cała. <laughs>
Kroimy kapelusze rydzowe.
Karolinka, do gara.
Wrzucamy. Okej. Okay. Już co? Oj. <laughs>
Nic się nie może zmarnować. Dobra.
Jeszcze ostatnie. Okej.
Znowu jakiś kwadrans i wiejska śmietana. Do żuru na kiszonych rydzach wystarczy woda, kiszone rydze razem z cebulą, wiejska śmietana i odrobina pieprzu. Chyba nie ma prostszej zupy. I smaczniejszej.
Już się nie mogę doczekać.
Najpierw cebula piętnaście minut, potem rydze kolejne piętnaście minut, wiejska śmietana i zupa gotowa. Karolina, pokrój ziemniaki w kostkę, tu do miseczki, a ja biorę się za zabielanie żuru. Ponieważ to jest wiejska śmietana, wystarczy ją wlać do zupy. Jeszcze, jeszcze trochę. Ja jeszcze skosztuję. Pycha. Tak.
Okej. Pietruszkę też będziemy używać?
Może trochę. Pietruszka. Próbuj.
Okej. Genialna.
Pycha, prawda?
Genialna, naprawdę.
Smakuje i mięsożernym, i wegetarianom.
Na tym kończymy dzisiejszy program. Piszcie do nas, wysyłajcie zdjęcia swoich grzybów, wysyłajcie przepisy, jeżeli macie jakieś ciekawe. A ja już dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek programu Na Grzyby.